Jak uzupełnić swój profil? Logujemy się na swoje konto. Po zalogowaniu się na swoje konto wyświetlają się alerty miejsc, które warto uzupełnić. Czyli mamy uzupełnić dane profilowe, nie uzupełniono danych firmowych oraz jeżeli ktoś potrzebuje płatności online, potrzebuje uzupełnić bramkę płatniczą. I przechodzimy sobie w tym miejscu do uzupełnienia danych profilowych. Możemy to wybrać tutaj z tego alertu. Zawsze na pasku głównym znajduje się edycja profilu i wszystkie dane, które zostają wprowadzone, czy jest potrzeba ich edycji, to tutaj w tym miejscu można to wybrać. Przejdziemy sobie do edycji profilu z alertu, gdzie wyświetla nam się komunikat, aby uzupełnić wszystkie pola, które się palą na czerwono. Kiedy przy zakładaniu konta była do wyboru trzy, trzy możliwości konta: konto subskrypcyjne, konto prowizyjne bądź konto darmowe, i tutaj wybiera się konto, które było wybrane przy zakładaniu konta. Można to konto tutaj w każdym momencie zmienić, czyli przy zakładaniu konta, jeżeli zostało wybrane subskrypcyjne w celu sprawdzenia, jak działa portal, to w każdym momencie właściwie można zmienić sobie na podstawowe, ewentualnie prowizyjne, gdyby ktoś tak potrzebował. Tutaj wybranie tego typu konta nie powoduje uruchomienia subskrypcji. Uruchomienie subskrypcji jest zupełnie w innym miejscu. Tutaj na razie wybieramy tylko i wyłącznie, jaki to typ konta ma być. Wprowadzamy tytuł naukowy, czyli to będzie do wyboru magister, doktor, profesor i uzupełniamy swoje dane. Adres profilu to jest fraza, która pojawia się w linku z danym profilem, czyli jeżeli jesteś psychologiem, to wtedy warto wpisać w tym adresie psycholog bądź psycholog, psychoterapeuta, może być to też razem. To, co jest ważne przy uzupełnieniu profilu, to tutaj wybieramy sobie w miejscu specjalizacji to, jakie wykształcenie mamy, jak, jaką tą specjalizację mamy. Czyli jeżeli jestem psychologiem, to wybieram sobie psycholog. Zawsze potrzebuję tutaj kliknąć w plusik, aby to się dodało. Kiedy dodaję specjalizację, to tutaj portal potrzebuje potwierdzenia tej specjalizacji, więc tutaj dodaję dokument, który będzie jakby potwierdzał moją specjalizację. Mogę tych specjalizacji wybrać tyle, ile właściwie ich mam. Czyli jeżeli jestem do tego jeszcze neuropsychologiem, to jak najbardziej mogę to dodać. I znowu potrzebuję dodać dokument, który będzie potwierdzał te moje kwalifikacje. Bez tego profil nie będzie, nie, nie zapisze się, czyli nie będzie możliwości, aby mógł być uzupełniony. Rodzaj wizyty. Więc zawsze tutaj wybieramy sobie ptaszka i wybieramy właściwie grupy osób, z którymi pracujemy. Jeżeli to są osoby dorosłe, to zaznaczamy dorosłe. Jeżeli to są dzieci, ale dzieci też w przedziale jakimś wiekowym, to mamy możliwość również tutaj zaznaczenia, jaki tu jest przedział wiekowy. I wybierzmy sobie. I tutaj też jest możliwość dodania kilku rodzajów wizyt. Nurt terapii. Nurt terapii w zależności od tego, czy jesteś psychoterapeutą czy, czy psychologiem, również można wybrać. Jeżeli jesteś psychologiem i nie masz żadnego nurtu, który by potwierdzony był jakimś dokumentem, to wtedy można wybrać brak. Jeżeli jesteś psychoterapeutą, który pracuje już w określonym nurcie, to wtedy wybieramy sobie nurt, w którym pracujemy i jak zawsze to klikamy plusik. W tym miejscu wybieramy sobie zdjęcie profilowe. To ważne, żeby to zdjęcie było jakieś czytelne, jasne, żeby było też widoczne, bo to też ma znaczenie przy wyborze danego specjalisty. W tym miejscu klikamy sobie zgoda na newsletter bądź zgoda na dodawanie opinii. Tą zgodę można w każdym momencie albo cofnąć, albo dodać, jeżeli nie została kliknięta. Więc to w zasadzie każdy indywidualnie sam sobie ustala, czy takie opinie chce mieć. Przechodzimy do obszaru pomocy. W obszarze pomocy zaznaczamy właściwie obszary pomocy, z którymi my osobiście pracujemy, czyli jeżeli to jest na przykład obszar pomocy uzależnienie, to od razu nam system właściwie podsuwa podpowiedzi, czy o to nam właściwie chodzi, tak? I tutaj dodajemy jak wcześniej i te obszary pomocy będą się wyświetlały na, przy wizytówce. Dlatego warto tutaj uzupełnić wszystkie te obszary pomocy, z którymi, w których pracujemy, żeby ten profil był jak najbardziej widoczny i jak najbardziej osoby, które szukają jakby w danym określonym zaburzeniu, mogły się znaleźć. I wybieramy sobie tutaj język. Jak widać, to się pali na czerwono, czyli jest to ramka, która jest ważna do uzupełnienia. Jeżeli posługujesz się kilkoma językami, to możesz również dodać kolejny język, na przykład angielski. I klikamy sobie w plusik i mamy to już dodane. Tutaj mamy trzy pola, które są polami opisowymi i tutaj każdy już indywidualnie wpisuje sobie to, co potrzebuje o sobie samym. I kiedy mamy tak już uzupełniony profil, zapisujemy i wysyłamy do moderacji. I jak widać tutaj komunikat, któreś z czerwonych pól nie zostało przeze mnie uzupełnionych, więc potrzebuję się do niego cofnąć i sprawdzić, które są nieuzupełnione. I w zasadzie nieuzupełnione są te jedne z ważnych tutaj pól. Po wysłaniu do moderacji, jeżeli to będzie pomyślne, weryfikujemy Twoje konto. Jeżeli nie ma jakichś dokumentów, to prosimy najczęściej mailowo o dosłanie jeszcze potrzebnych dokumentów. W razie jakichkolwiek pytań można zawsze napisać do nas. Dziękujemy za uwagę.